Cześć, chciałem Wam zaprezentować dzisiaj naszą nową zabudowę serwisową. Szuflada serwisowa, blokowana w trzech pozycjach. I ostatnia pozycja, maksymalny wysuw. Szuflada w pełni przystosowana pod serwis naszych urządzeń. A co najważniejsze, modułowa, czyli każdą skrzynkę możemy wypiąć, spiąć ze sobą. Blokowana przy pełnym zamknięciu. Także serwis Waszych urządzeń będzie postępował jeszcze szybciej. Polecamy się. Chciałem Wam z bliska zaprezentować, jak wygląda zabudowa na naszym serwisowym ramie. Uchwyty wydrukowane na drukarce 3D. Wszystkie skrzynki można ze sobą zamieniać, ponieważ całość jest w systemie Milwaukee Packout. Na boku, po lewej stronie wydrukowane również uchwyty na spreje. Natomiast po prawej stronie uchwyty na silikony. I na najbliższy czas w wolnej chwili czekają do montażu szyny DIN, na których będą zamontowane gniazda, przekaźniki, bezpieczniki, wszystko co potrzebne do uruchomienia Twojego kotła bądź pompy ciepła.